Jezus przychodzi do swoich. Słowa, które dzisiaj słyszymy w liturgii, pokazują nam Jezusa, który przychodzi do Nazaretu. Przychodzi do swojego miasta rodzinnego. Mówiąc słowo miasto, trzeba zaznaczyć, że było tam kilkanaście do kilkudziesięciu rodzin. Tam wszyscy znali się na wylot. Pewnie w większej części jakoś byli ze sobą spokrewnieni. W takim szerokim rozumieniu można powiedzieć, że byli krewnymi Jezusa. Przepiękne wydarzenie, w którym objawia się Jezus. Szkoda, że dzisiaj rozdzielono nam te dwa fragmenty. Ten, który słyszeliśmy tydzień temu, z tym dzisiejszym. Dzisiaj to słowo rozpoczyna się od 21 wersetu. Tym, że wszyscy byli zdumieni słowem, które przeczytał, wpatrywali się w niego, bo Jezus mówił z mocą, bo Jezus mówił słowo niezwykłe, bo Jezus mówił słowo pełne łaski. W niektórych przekładach jest napisane, że Pan Jezus mówił w taki sposób słowo, że oni dziwili się słowom pełnym wdzięku. Tam nie ma słowa wdzięku. Tam jest słowo łaska. Łaska słowa, którym Pan Jezus do nich mówił. Co to było za słowo? To było słowo proroka Izajasza. Duch Pański nade mną, bo mnie namaścił. Posłał, abym ubogim głosił dobrą nowinę. Posłał mnie, abym ogłosił więźniom wyzwolenie, a niewidomym przejrzenie. Bym zniewolonych uczynił wolnymi. Jezus dodaje jeszcze jedną rzecz. Dziś spełniły się te słowa.
Dziś to słowo pełne łaski może stać się waszym wydarzeniem. Może stać się waszą konkretną rzeczywistością. Kiedy dzisiaj celebrowałem mszę świętą w kościele, to się przeżywa jeszcze inaczej. Kiedy się to słowo proklamuje do ludzi na liturgii, w momencie, kiedy Jezus przychodzi. Oczywiście, kiedy przeczytaliśmy ten fragment Ewangelii, także tutaj Jezus przychodzi, ale na liturgii przychodzi w sposób wyjątkowy. Na liturgii, którą odprawiałem dzisiaj o 12:30, to słowo stało się dzisiaj udziałem całego zgromadzenia. Wszystkich, którzy byli domownikami tej świątyni. Ale to słowo jest pełne dramatu. Bo z jednej strony pokazuje nam rzecz niezwykłą. Ludzie, którzy są w synagodze, to są ludzie, którzy oczekują. Którzy tam są, bo się modlą. Izraelici, którzy oczekują zbawienia. I Jezus, który obwieszcza, że zbawienie stało się dzisiaj udziałem tego miejsca. I ludzie, którzy się z tym zbawieniem mijają. Bardzo poruszające jest to, że ostatecznie Ewangelia kończy się tym, że porwali Jezusa, wyprowadzili gdzieś na jakąś skałę, urwisko, po to, żeby go stamtąd zepchnąć. To jest dramat człowieka, który jest mieszkańcem Boga. Ci ludzie byli w świątyni. Ci ludzie byli w synagodze. To byli krewni Jezusa. Chcieli go strącić, kiedy przyniósł im słowo dobrej nowiny. Kiedy im powiedział, że słowo, które Pan Bóg do nich mówi, to, na co tak bardzo mocno i gorliwie czekają, staje się dzisiaj ich udziałem. Wyrzucają Jezusa. To słowo jest niezwykle przejmujące, bo jest doświadczenie niezwykłej łaski. Oni to jakoś czują, jakoś to przewidują. W końcu wpatrują się w Jezusa. Dziwią się mocy słowa, skąd On to ma.
I opierają się mocy tego słowa. Wiecie, ta Ewangelia podejmuje dzisiaj bardzo, bardzo trudną dla nas rzecz. Odpowiada na pytanie, dlaczego opierasz się łasce Boga? Dlaczego nie chcesz poddać się Słowu? Dlaczego nie chcesz być człowiekiem wiary? Wiecie, bo sama przynależność do wspólnoty wierzących nie czyni nas ludźmi wiary, ale wiara w Słowo, które jest Słowem pełnym łaski, które jest Słowem z mocą, czyni mnie osobę wierzącą. Bo możesz być krewnym Jezusa, możesz być w samym sercu Jego świątyni i to jeszcze nie czyni ich wierzącymi. Co więcej, możesz być w sercu świątyni i możesz mieć taką pokusę, żeby Boga strącić z urwiska. Wierzącymi stajemy się wtedy, kiedy poddajemy się Słowu, które przychodzi do nas z mocą. Słowo, które dziś Pan Bóg daje. Jest ważne, żebyśmy to usłyszeli. Jakiemu słowu opierali się ci ludzie? Dlatego bardzo ubolewam, że rozdzielono te dwie niedziele, że podzielono ten fragment. Jezus przeczytał proroka Izajasza o Bogu, który staje się tak bliski, że przychodzi, żeby przywrócić wzrok ociemniałym, żeby zwrócić wolność więzionym, żeby obwieścić rok łaski od Pana. Słowo pełne ducha, ale tego słowa nie wpuścili do swojego serca. Dlaczego nie wpuścili? Ponieważ bali się skonfrontować ze sobą. To, co Pan Jezus zarzucał bardzo często w synagodze, było to, że to byli ludzie, którzy byli ludźmi powierzchownymi, groby pobielane.
Ci ludzie najwyraźniej nie chcieli uznać się ślepymi. Nie chcieli uznać swoich zniewoleń. Nie czuli się po prostu ubogimi. Do niczego im to słowo nie pasowało. Musieli się czuć krewniakami Boga. Mieli w końcu Boga na wyciągnięcie ręki, byli w świątyni. Gdzie może być bardziej bezpiecznie? Ludzie zakłamania. Ludzie bardzo powierzchowni. Ludzie, którzy żyją na powierzchni. To są także ludzie Kościoła. Ludzie, którzy boją się wejrzeć do swojego wnętrza i uznać swoją słabość. Zobaczyć swoją prawdziwą kondycję. Zobaczyć, że przychodzi Bóg z mocą i dzisiaj nade mną wypowiada to słowo. Właśnie po to przyszedłem, żeby kiedy jesteś ociemniały, przywrócić ci wzrok. Kiedy nie ma w tobie już wolności. Przyszedłem zwrócić ci wolność. Kiedy jesteś ubogi, przyszedłem cię wypełnić sobą. Ale musisz to uznać. Ale musisz to uznać. Przychodzi w mocy miłości. To jest słowo klucz dzisiejszej liturgii. To jest drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, hymn o miłości, znamy wszyscy. Przychodzi w mocy miłości. W mocy miłości chce im przywrócić wolność, ale zrobi to w sposób skrajnie, absolutnie nie po ich myśli. Zrobi to w sposób dokładny. Chcę uleczyć to, co we mnie naprawdę jest chore. Chcę zejść tam, gdzie naprawdę jestem, bo taka jest miłość. Miłość, która akceptuje wszystko, która kocha pomimo, która daje pomimo. Jezus przychodzi, żeby porządkować rzeczywistość z miłością. Ale my mamy problem dzisiaj jeden. Bo my bardzo często mylimy słowo miłość. My mamy w Polsce jedno słowo miłość, to jest miłość. Ale po grecku jest troszkę inaczej. Jest słowo greckie eros. No, kto z was nie ma tej miłości?
Miłość, widzisz pierwszy raz kobietę na ulicy, bach, jest. To jest coś, czego nawet nie musisz się uczyć. To w tobie jest. Zauroczenie i tak dalej. To w tobie jest. Ale On chce przyjść jako miłość, która jest caritas. Jako miłość, która jest jeszcze mocniej po grecku agape. Jako miłość agape. I to jest taka miłość, której nikt z nas, kto dzisiaj tutaj jest, nie ma w sobie. Absolutnie, począwszy ode mnie. I nikt z nas nie może być źródłem tej miłości dla siebie, bo ona nie jest z nas. Tej miłości nie możemy się jakoś wyuczyć, bo to jest miłość do nieprzyjaciół. Co więcej, tej miłości nie da się zrozumieć. Tą miłość trzeba przeżyć. Tej miłości możemy się tylko poddać. Albo poddać, albo ją możemy odrzucić. A poddać się tej miłości to znaczy zrezygnować z siebie. To znaczy zrozumieć w świątyni mojego życia, w której jestem, że to nie ja szukam Boga, bo jestem już na tyle dojrzały, coraz więcej postępów robię. Ale zejść do piwnicy swojego serca. Pan Bóg kocha piwnicę waszego serca. On po prostu to kocha. Wziąć Jezusa za rękę i pozwolić, żeby cię tam odnalazł. Właśnie w tym miejscu, gdzie jesteś Jego nieprzyjacielem, gdzie nie musisz niczego udawać, bo On jest miłością. A więc kiedy do ciebie podejdzie, to nie będzie ani cienia osądu, ani nie będzie zdziwienia tobą, ale będzie czysta miłość, której najwyższym wyrazem jest miłosierdzie. To jest w pierwszej kolejności zawsze słowo o Jezusie, który absolutnie zrezygnował z siebie.
który pozwolił siebie odnaleźć przez Ojca w tej niezwykłej, zażyłej relacji z Ojcem. Pozwoli siebie odnaleźć ten, kto jest pokorny. Pozwoli siebie odnaleźć ten, kto jest bezsilny, kto jest ostatni i kto wie, że takim jest. Bo ci ludzie z tej świątyni nie mieli, wszystko wiedzieli o Panu Bogu, tylko chyba nie wiedzieli jednego, że są słabymi, ślepymi, ubogimi. Dlatego Pan Jezus mówi bardzo mocne słowa dzisiaj, że wdowa z Sarepty Sydońskiej z miejsca absolutnie pogańskiego pierwsza doświadczy niż ktokolwiek z nas miłosierdzia. Bo ona wie, że potrzebuje. I cały świat wie, że to jest, przepraszam za słowo, śmieć. Trędowaty Naaman. Człowiek, o którym cały świat wie, że nie można się go dotknąć, bo jest człowiekiem do dna nieczystym, zaraża swoją nieczystością. Ale jego dotknie Pan, bo jego miłość Pana jest czysta, nieskazitelna. Miłość Boga nie da się pobrudzić. Zawsze pozostanie miłością, ale oczyści jeszcze nasz brud. Ta miłość, o której jest dzisiaj mowa u świętego Pawła, to jest agape. To jest miłość do nieprzyjaciół. To jest coś, co możemy mieć w sobie tylko dlatego, że otworzymy się na dar miłości od Pana Boga. Nie mamy tego w sobie. Pismo Święte mówi, jeśli ktoś cię uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi. Wiecie, żeby uderzyć w prawy policzek, to nie uderzycie prawą pięścią. Uderzyć w prawy policzek, to trzeba uderzyć lewą ręką. A uderzyć kogoś w taki sposób, to pokazać komuś, że jest śmieciem. Masz w sobie miłość? Kiedy ktoś ci pokazuje, że jesteś śmieciem, że nic nie znaczysz, że najchętniej by z tobą już nie rozmawiał, zakopał cię na powązkach. Masz w sobie miłość, żeby kochać takiego człowieka. Nikt z nas tej miłości nie ma. W pierwszej kolejności to jest słowo o Chrystusie. On ją miał i On ją ma nadal. Bo my jesteśmy tymi, którzy raz po raz pokazują Jezusowi, że jest śmieciem w naszym życiu. Mówię o ludziach Kościoła. Mówię o nas. Zostawmy dzisiaj biednych niewierzących.
To jest bardzo ważne słowo, to jest miłość, którą możesz dostać. Ale to jest też taka miłość, że jeżeli ją dostaniesz, to potem ta miłość przeprowadzi cię przez każde doświadczenie. Jeśli doświadczysz. Czyli jeżeli na początku musisz wejść do swojego serca, zobaczyć, kim jesteś. Te wszystkie wydarzenia, które w naszym życiu są raz po raz, one są tylko po to, byśmy zobaczyli, kim jesteśmy. Jaka jest kondycja naszego życia. Byśmy pootwierali każde nasze zakamarki naszego serca przed Panem Bogiem. Bo ta miłość tam pragnie wejść. Jezus napełnił się tą miłością w relacji z Ojcem, który był czystą miłością. Jezus cały otworzył się. On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, by być na równi z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi i stał się podobnym do nas we wszystkim oprócz grzechu. No. Jezus obraz Ojca, lustrzane Jego odbicie. Kiedy teraz ci ludzie w świątyni co robią? Jezus przychodzi do nich, mówi: dzieci moje, jesteście ślepe, ale ja wam przyszedłem przywrócić wzrok. Chwytają go, targają na skraj miasta, żeby go zrzucić. Co robi Jezus? Ma w sercu miłość. Ma w sercu miłość, która sprawia, że przechodzi pośród nich. Wyobraźcie sobie człowieka, który stoi na krawędzi. Za nim stoją ludzie, którzy chcą go zepchnąć, a on przechodzi przez sam środek tego doświadczenia. To miłość, której na imię Duch Święty wyprowadza z każdej takiej sytuacji. Siostry i bracia, na tę miłość wzburza się zawsze piekło. Diabeł podpowiada ci jedną rzecz, żeby nie otworzyć serca na taką miłość, żeby nie uwierzyć w swoją wartość. Żebyśmy nigdy nie zeszli na ten poziom, że uznamy, że jesteśmy ludźmi słabymi, chromymi, niewidomymi, kalekami, trędowatymi, wdowami, ostatnimi ludźmi z marginesu. Będzie nas prowadzał świat iluzji. Będzie nam podpowiadał, jacy to jesteśmy. Ile znaczymy w oczach tego świata. Naprawdę zależy wam na tym, żeby znaczyć w oczach tego świata. Czy w oczach Boga ma nam zależeć?
Czy to w oczach Boga powinniśmy być piękni? Ile razy słyszysz w swoim sercu: zamknij się w sobie, jesteś wystarczający, poradzisz sobie. Do niczego nie potrzebujesz Pana Boga i to jest piekło. Zamykasz się sam w sobie. I możesz przychodzić do kościoła, mając w sercu doświadczenie piekła, słuchać słowa Boga i z największą mocą, z największym impetem stawić Mu opór. Będziesz chciał wtedy zrzucić Jezusa, mając na czole wypisane imię chrześcijanin. Jezus nie miał oporu, by się otworzyć na miłość Ojca, która była miłością absolutnie zaskakującą, która była miłością bolesną, która była miłością trudną. Ale jeżeli uczepisz się tej miłości, kto powiedział, że chrześcijanie mają łatwe życie? Powiedział wam ktoś tak kiedyś? Bo mnie nigdy. To będziesz święty. I albo uczepisz się miłości, która przychodzi do ciebie właśnie wtedy jako agape, albo będziesz nikim. I żył tylko w iluzji, że kimś jesteś, że coś znaczysz. Do pierwszego twojego kryzysu. Nie można tak udawać. Walka jest bardzo potężna. I na koniec chcę wam powiedzieć tej dygresji, że najwięcej cierpienia możemy dostać od bliźnich, od tych, którzy powinni być blisko, którzy powinni mnie rozumieć. Ci, co byli w synagodze, powinni rozumieć Boga, powinni zrozumieć Jezusa. Ale popatrzcie, najbardziej boli wtedy, kiedy ranią nas ci, którzy powinni nas rozumieć. Ale popatrzcie na świętych. Święci od nikogo tak bardzo nie dostali w swoim życiu, jak od Kościoła. Nigdy tak bardzo nie dostali w swoim życiu, jak od Kościoła. Ta miłość się nigdy nie broniła. Im bardziej byli bezsilni, tym bardziej byli zauważalni. Chrystus im bardziej był bezsilny na krzyżu, tym bardziej płonął. Im bardziej my jesteśmy bezsilni, tym bardziej Jego miłość wypisana jest na naszych twarzach. To tyle.